Bo tak jak masz project table, to robisz sobie blank sheet, czyli plan do tego, jak to ma działać.
Myślałem, że czarne gówno.
Tak jest, ty się jest czarny gówno. I przepisujesz sobie, jaki tam ma być przepis. I wszystko wtedy śmiga.
A.
A, e, więc w takim wypadku macerator będzie tutaj. Tataratata. Ha, ha, ha. W takim wypadku wrzucimy trochę tego. Ja się maceratorowyłuję e, i musimy tam wrzucić trochę węgielełemu. Ponieważ batbox... E, prawie na full jest, o zajebiście. Oj Boże, macerator strasznie długo robi.
No, macera to troszeczkę długo.
Ale on robi... No musimy mieć trochę tych dustów, ponieważ jest trzy dust wymag... O Boże. Czyli trzy razy trzy daje nam dziewięć sztuk. O, a żeś się zrobił fancy, fancy tutaj.
No, ale ten, jak masz to, o właśnie, podciągnij tym.
Widzisz, widzisz? Praca zespołowa opłaca.
Wungla, znaczy tego wungla.
A, ja ci nie wspominałem. E, szykuje się taki jeden pewny serwer. Taki zmodowany. Byłbyś chętny na granie na nim?
A ja wiem.
To spieprzaj.
Czyj serwer? Skąd serwer? Po co serwer?
Mój serwer. Do grania.
Twój serwer.
Nie wiesz, do czego są serwery?
Nie.
No to już wiesz. Serwer do grania, a i będę tam zapraszał widzów.
A, a.
Wybranych. Którzy się będą starać.
Aha.
No. Co o tym pomyśle sądzisz? To będzie, nie wiem, na dwadzieścia slotów? Coś takiego. Taki prywatny serwerek.
Mhm.
No.
A z...
Specjalnie mówię w tej serii, żeby wiesz, więcej osób się dowiedziało, nie?
<laughs> A z jakimi modami?
Eee, Feed the Beast.
Aha.
A, a, już się, już się robi ciekawie, nie?
Mm.
E, dużo masz tego szkła tam?
No tak nie.
Nie? Czemu nie?
A skąd mam jest dużo? Mam dopiero pięć sztuk, a po co ci?
E, no bo widzisz, co robię?
Nie.
No to tutaj będzie dach taki.
A,
Czemu ty znowu dochodzisz, cholera jasna? Nie możesz po prostu grać i nagrywać, tylko...
a dzisiaj takie. A.
Boże, Husiek, to się leczy, to się leczy.
A. Nie, to się fapczy.
To się fapczy. <laughs> Okej. No to ostatnio mówiłeś na live, że wolisz dziewczynę.
A teraz nagle fapczy. No dobra. Ja tam nie wnikam, ja się nie znam ponoć. Już fapnięty?
Tak.
Szczęśliwy?
<laughs> Nie.
Mało fapania, tak? Uuu.
Za mało pociekło.
Szkiełeło mi się, nie szkieło, tylko drewiało mi się skończyło.
Parara, tara. Ja mam drewno przy sobie.
I don't care, czy ty masz drewno, czy nie.
Ja mam dużo drewna przy sobie.
No to co?
A.
O, jak ładnie się tu zrobiło, tak uhu, hu, hu, hu.
Kurczę, jak w jakiejś takiej spelunie.
Tyś jest speluna. Jest full pro zajebiście. Mi się strasznie podoba.
Będzie.
Ej, ma taki swój, taki, taki smaczek.
Mm.
Oh my god. Ty wiesz, że w maceratorze można kobla przerobić?
Skok. Tak, na piasek, wiem.
To dobrze. O, dziewięć sztuk jest, zajebiście. E, teraz musimy jeszcze tylko tego przerobić. Trzy sztuki i będziemy w domu. Fuck yes. Ha, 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 ha. I będę mógł to całą konstrukcję stąd wypieprzyć i przełożyć w inne miejsce. Gorzej jak się spierdzieli. E, cześć Karo, która właśnie do mnie napisała, także pozdrawiam Karo serdecznie.
Chłe, chłe.
Pięknie, tu sobie oświetlimy. Oświetlimy sobie tu. O, to chwila, może też tu, tu i tu.
Para, tara, ta.
Kładź się spać.
Czekaj.
Kładź się spać.
O. Wągiel, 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 szkło. A ten już fapczy. Jak, jak fab machine.
Fab machine.
Fab machine.
Fab ciastek.
Aha.
Dobra, odkrywamy coś dalej w tym dziadostwie?
No ja dalej zbieram żela... Boże, węgiel. W, w szkło.
Tak. Uuu, Basic Alchemy. Mogę sobie odkryć Cauldron. Albo mogę sobie odkryć to dziadostwo. Hmm. Na razie chyba, chyba z tego zrezygnuję i pomnożę nasze zasoby żelaza. Tak mi się wydaje.
A pomnóż.
Będzie trwało wieki. Eee, nie ten, nie ta konstrukcja, ta konstrukcja to.
Jezus, już niedużo. Już niedużo. Um, tararam.
A, to można gdziekolwiek. O, bardzo ładnie. Oh no.
Wiesz co, myślę, że w te dziury to będzie fajnie dobrze włożyć ten szkło.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Powinno wystarczyć.
Na co?
Chyba. Które dziury chcesz? W dach, tak?
No, no.
No po to zrobiłem w ten sposób.
Ja mam nadzieję.
No. No nie skacz, tylko uzupełniaj.
Ale jeszcze nie mogę, bo muszę uzupełnić tam. No kurde! Podpierdzieli mi żelazo, szkło.
Uzupełnij tu jedno, żeby nie kapało.
Nic nie kapie.
Pięknie.
Tylko tam jeszcze trzeba. W szklarni.
Ty, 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 ty. Mam jakiegoś bone meala jeszcze? Powinien gdzieś być, prawda?
Eee, mamy ten. Bone.
Kości.
Całe dwie.
O cholera, ale bogactwo, bogactwo się tu szerzy.
Mówię, że brakuje, brakuje rzeczy.
Burżuazja. Gdzie tą kurna dupą grubą mi tu łazisz?
A, e. Ty.
<clears throat> Dobra. To. Oh no. I mógłbyś pod tym nie dreptać, cholera jasna.
Ale teraz jak chodzisz powoli, nic ci, nic się z tym nie dzieje.
Ale ty przeskakujesz.
Wcale, że nie.
No nie.
No nie.
No nie, nie kłóć się. Wiem lepiej.
To jest, to jest, wiesz,
Ta, dyrt skok.
dirt skok. Dirt jump.
Dobrze. Sadzi się, sadzi się. Sadzi się i rośnie.
Łom.
Trzeba coś zażreć. Om nom nom.
O, jeszcze sześć.
A czy ja teraz mogę zrobić sobie to fantastyczne? Jest, mogę. Fuck yes, fuck yes, fuck yes.
A wiesz, czego jeszcze dzisiaj nie było?
Fuck yes. Nie będzie żelazo, ponieważ nie.
<laughs>
No co? Nie będę później wysłuchiwał, że kurde, oni mają jakiś problem z tym, że sobie żelazo śpiewam.
Żelazo, żelazo, żelazo.
Boże, jaki zarzynany kot.
Żelazo.
Oh my god. E, wiesz co, w zasadzie to sobie wezmę, wezmę łełę. To sobie wezmę łełę i będę sobie kopał łełę. Eee, fuck.
A, fuck yes, fuck yes, fuck yes.
Fuck yes.
Fuck yes. A!
U.
Bene. Mamy szklarnię, jak tralala. Ui, o fuck.
E, okej. No to żeś naszalał. No. <laughs> Co to było? Eee.
A wiesz co, próbowałem sobie wyskoczyć. Nie sądziłem, że aż tak będzie, że...
No tyle, to sam zauważyłem.
O! O fuck!
E, wiesz co? Mam taki pewien plan.
Dobre. Tak, jaki?
E, kopsnij się do, do tej dziury tutaj.
Kurde, miałem czternasty level.
Do tej, do tej dziury się tu kopsnij.
Zarżnąłem się i mam piąty. Jakie dziury?
No, kanionu.
A gdzie ty jesteś?
No, koło kanionu, tylko weź ze sobą wiaderko. E, I panie, e, zrobimy sobie windę wodną.
Srutu, tutu, kanion z drutu.
Majtki z drutu. Tak, tak.
Czekaj, muszę dostać najpierw do tego, do domu.
U. Dobrze, to jak się dostaniesz do domu, to podążaj później do kanionu, iż gdyż ponieważ winda wodna się nam przyda, a będziemy na dół sobie schodzić, jak będziemy potrzebować kobla na przykład, o.
No, dobra.
Bo czekaj, nie wiem, czy query możemy zrobić.
Quarry, quarry, quarry. Możemy zrobić! Oh fuck yes!
O,
Oh my god, ale na to potrzebujemy u, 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 u. osiem, jedenaście diaksów.
Mówisz wi wiaderko, tak?
jedenaście diaksów i stałego zasilania potrzebujemy do tego przynajmniej.
Mam wiaderko.
No i tak, ale weź tam wodę jeszcze gdzieś z tej twojej zatoczki, co tam miałeś w tej dziurze. No wiesz, gdzie tam usadziłeś za pierwszym razem tą trzcinę, prawda?
Tak, wiem, wiem.
No.
Wodę mówisz, tak? Water, water.
Jest. Mo, mo, co? Smaczne było? Siorbłeś sobie?
Tak.
Chcesz jeszcze raz do dzioba?
Czego? <laughs>
No jak siorbłeś sobie, to chyba wiesz czego. Czy jesteś nieświadomy tego, co bierzesz do ust?
Nie jestem świadomy. To było...
Nie jesteś świadomy, ale podoba ci się.
To było takie dziwne, ale...
Ale chcesz jeszcze.
Ale mokre i takie, takie...
Okej. Dobra, wylej już. Tutaj, tu, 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 tu.
Takie twarde, gazowane. To, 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 to?
Tu w tym rogu, tak. No dobra, miało być w rogu, ale okej. No teraz jest ładnie.
Ui.
Exactly. Exactly. Lubisz,
Usz. Pien.
jak, lubisz jak tak spływa z, do, z góry do dołu, prawda?
Lubię.
Lubisz?
Lubię.
Uch.
O, dyrt.
Dyrt jak ci spływa? Czyli u, lubisz być taki upieprzony, tak?
Tak. Jak kakao.
Oh my god. Jak kakao.
O.
Jak, no nie, fe.
No.
Mam żelazo, jest plus. Uuu, jest więcej żelaza.
Eee, żelazo, żela, żelazo, żelazo.
Bardzo mnie to cieszy. <laughs> Ta, teraz tobie ludzie będą spamić.
<laughs> Uuu.
A niech sobie trochę pospamią, na zdrowie im to wyjdzie.
Ha.
Co ha? Ej.
Znalazłem ten. Żelazo.
Wiesz co, jestem produktywny w tej serii.
Żelazo, żelazo, żelazo.
Co zrobiłeś w tej serii oprócz zbudowania dachu?
E, właśnie wykopałem żelazo.
Bardzo dobrze, też jesteś produktywny. Nie tak bardzo jak ja, ale starasz się, starasz się.
I powiem,
Kiedy, kiedyś będziesz tak fajny.
powiem ci, żelazo, żelazo.
Dobrze.
<laughs> Żelazo.
Żelazo, żelazo, żelazo.
<clears throat> Ty. Oh my god.
God what?
O. O.
What got?
O fucking.
Uuu, tu jest jakieś zejście.
Uuu. Lawa.
No i?
Mm. O. O, szajse.
O, o.
A.
A co ty tam, gejuszku, robisz? W zasadzie mam jakiegoś mieczykałkę, mogę cię tu po, po, po...
A tu.
No chodź tu, chodź, chodź.
Fucking.
Chodź, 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 chodź. No jumpuj tu, jump, jump.
Fucking bitch.
Dobrze. Nie! Gej.
Spider.
Ej, ja mam książkę przy sobie, cholera, jak ja z tym zginę, to będzie problem.
To tami, tam, tami.
No. To ma nikomu nom.
No ja mam koper.
Oh no, tu jest creeperałka. Nie znam tej jaskini i wolę się w nią na razie nie zagłębiałowywać.
Ja właśnie się w nią zagłębiłem. Jestem w środku.
W którą?
No w tą tam... Tam, tam wiesz. Na koniec, na końcu kanionu, w dół.
Nie, nie wiem. Aha.
No ja tu wlazłem, właśnie tu chodzę sobie.
E, nie wiem, gdzie to jest.
Możesz spokojnie wejść.
Nie, nie będę nigdzie wchodził w żadną dziurę taką obcą.
Czemu?
Boję się.
Że cię pochłonie?
Tak.
O!
E, ładnie nasz dom wygląda na mapce.
Ładnie.
Jak ciastko. Zjadłbym.
No w sumie tak. <laughs> Jak ciastko.
Om nom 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 nom.
Takie dobre ciastko.
A widziałeś kiedyś niedobre ciastka?
Jasne.
Które?
No nie wiem.
E, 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 e.
Z dżemem.
Z dżemem są dobre, co ty pieprzysz?
Ja nie lubię dżemu.
Ty niczego nie lubisz, kurde, no, zdrowe jedzenie dla ciebie jest niedobre.
A zdrowe jedzenie.
Aleś narobił tego szkła, chłopie, nie przemęczaj się.
Uuu! O fucking. Jesus.
Doszedłeś?
K, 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 k.
Przestaniesz tym klepać?
K, k. To nie ja, to mój fon klepie.
No wiem, dlatego mówię, przestań tym klepać.
Nie mogę. On klepie.
Dobra, tu mamy stałe czterdzieści tysięcy energii, co mnie bardzo, bardzo cieszy. E, tutaj będziemy mieć... Tu, tu, tu. O, pięknie. Tak. Tyc, tyc, tyc. I ekstraktor możemy sobie... Hmm.
Yy...
W sumie ten ekstraktor nawet nam się tu na razie przyda. Będzie tu stał. Nie jest nam tak bardzo potrzebny, ale może tu na razie stać. Czyli to w zasadzie możemy tu wrzucić.
O fuck.
Zdychaj.
Jesus.
Zdychaj! Zdychaj, nikt cię nie kocha. Zaraz pójdę i ci wyłączę ten telefon.
No, klop, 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 klop.
No tak brzmi jak klop, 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 jakbyś tam kupałkę zeszczelał.
Strzelam.
Uuu, więcej nasionków będzie jej. E, odwrotnie temu chcę.
Żelazo, żelazo, żelazo.
Widzisz? To jest uzależniające.
Jest. No, ale ludzie nie wierzyli.
Jak to nie? Do tej pory mi jeszcze piszą żelazo, żelazo, żelazo.
Też. A pójdziesz ty stąd.
A pójdziesz ty, a pójdziesz, sio, sio, sio. Um, tak minie, co by tu można było jeszcze... A tu mamy jeszcze szkło. Bardzo ładnie. Dobrze, to ja sobie tu wykończę domałkę. dziesięć sztuk i tu mi jeszcze dwie zostanie. Oh fuck yes.
E, pięknie, pięknie. Aha, tu się przepala, dobrze. E, tutaj w takim wypadku sobie przepalimy.
Kurwa, jak nie jest telefon, to pierdolony Skype.
Co się tak denerwujesz? Okres ci się zbliża?
O kurwa. O fuck.
Co?
Wilkołak. <laughs>
No zdychaj, za to twoje przeklinanie masz teraz przejebane.
O shit. O ja pierdzielę.
W zasadzie ciekawe, czy ja z tego coś bym odkrył.
Szybciej, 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 szybciej.
U, coś, coś tu się złapało, więc ja tu pokontynuuję. Pokontynuuję, zmarnuję trochę żelaza.
Ha, jestem okazem.
Fuck jest. Jesteś okazałem.
Tak, bo jestem za szkłem. Pierdzielę, nie wychodzę.
Fuck jest. Coś odkryłem. Uh, having mastered the transformation of base metals into gold. Ok, w takim wypadku weźmiemy trochę golda.
Hu.
Tak mi się coś przypomina, że chyba gold potrzebuję.